No witajcie, kochani. Pora trochę późna, ale no musiałam się bardzo dzisiaj w sobie jakoś zebrać. No niestety miałam włamanie. Skradziono mi narzędzia i parę drobiazgów. Okazuje się, że dla złodzieja nie ma żadnej metody dla zabezpieczeń, mimo tego, że były kraty, kłódki, zasuwy. Nawet nie mam siły wam opowiadać, jak weszli. Nie wiem. Tyle dobra chcę zrobić. I takie coś mnie spotyka. Dopiero wróciłam, bo jeszcze pojechałam do Castoramy kupić nowe kłódki. Policja nic nie zrobi. Już to przerabiałam. Za mało szkody. Już jak wchodziłam, już widziałam, że coś jest nie tak. Najbardziej to, że zabrali narzędzia. Wkrętarki nie mam. Wiertarki też nie. Nie wiem co jeszcze, bo już nie miałam siły patrzeć na to wszystko. Jutro to będę jeszcze ogarniać. Będę się zastanawiać, będę patrzeć, co jeszcze zginęło.
Nie wiem, jak ja się z tego podniosę. Jak ja to ogarnę. Nie, to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie. Jeszcze nie otworzyłam, a już mi się włamali. No nic, moi drodzy, trzeba żyć dalej. Nic na to nie poradzimy. Czasy ciężkie. Ludzie nie mają pieniędzy, szukają ich. Nawet kradnąc. No nie, nie mogę wam dłużej nic mówić, bo nie dam rady. Po prostu. Ach. Dobranoc.